I króciutka.
Chłopaki, chyba skończyło się Eldorado Winners Queue. Jasny gwint. A było grać tym Malphitem. A wchodzimy do kolejki, gościu target banuje naszego czempiona. Teraz ten drugi jeszcze dopycha na Nunersem na topie. No to jest kurwa smutne. Ak is doomed anyway.
Możliwości nie ma. I
I didn't ban your Viego because, by the way, jungle only dead bot Viego. Nie wiem, oni jeszcze mają Zeri, Rek'Sai, Hecarima. No ich team wygląda nieco lepiej. I oczywiście, jak zwykle Wojtek Męczennik musi laskować mida i tak go blinduje. Więc pomyślmy, co możemy wybrać na środek w blinda. Czy będzie to Ahri znowu? Nie wiem, no nie chce mi się grać coś takiego. Jesteśmy trollowani. A może ten zdodżuje? Zdodżuj. Nie zdodżował i stadek. No on normalnie niby gra, ale atmosfera nie jest przyjazna w tej drużynie. Gramy w Sylasa, matchup typu, no może być, nie? Ale jakiś nie jest. Dobra, nikt tego nie zdodżował. Pytanie, czy to będzie fast 15 open type shit, czy może nie? Gramy na jakiegoś dopamin farmera. Dzisiaj niezła Winners Queue, niezła Winners Queue było, nie? Skarner, ale to jest Skarner bez komety, ale w sumie Rek'Sai, może Worf, może no. A, bo ja mam Jarvana na bocie pod piorun. O kurwiszon. No nie wylosowało się najlepiej, nie? Siema Warik, cześć. Jarvan dał to nowe combo? Oni grają w Brauma chyba, to go nie zabiją, nie? Jeszcze w Zeri z Ghostem. To jest tak, że on będzie chciał wlecieć na full combo. Zeri klika E do tyłu i go kajtuje jak szmatę. Sprawdzić go? Sprawdzę jego PGG. Domoles in the count. On już pisze GG. X9 top griefing. O Boż. Mam częściej streamować wieczorami? No, może. Jak coś, on nigdy nie grał Jarvanem. A enemy jungler ma jeszcze 90% win ratio na Hecarimie. I 81 ogólnie. A nasz ziutek jest one trickiem Gragasa. Uuu, mutal. Niestety przegramy. Było nie dodżować tej gry Malphitem, ale się zachciało. Champagne Papi. Dobra, jestem Sylasem. Gra Conquerora. Grzecznie stoimy. Czy będzie zaraz chciał wejść kliknąć Q w to? No to atak podejdzie? Nie, Q na mnie, no to pod autoataku jeszcze pioruna prokniemy. Można było jeszcze jeden dorzucić, bo on się tak dziwnie stawił. Ja, Wajma jest w Baila Ela? Pytanie, gdzie on jest Hecarimem. To wezmę sobie skórę, wziąć na pewno tego Melaka. I tu generalnie dopuszować też. O, nie wziąłem kanona. Trafiłem wszystkie creepy, nie licząc kanona. To tak zwarduję teoretycznie na dole. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj powinno to być, nie? Że o niego chodzi. Ale dobra, nasz botlane nawet zabił. Ring, ring.
Mine to discover.
Trochę mi wyjebał. Gość jest topside jednak. Gorsze, bo nie wiem, jak charma dorzucić, bo się krzywo ustawiłem.
Quick as a fox.
No teraz mu przerywamy charma.
Like good forest, I run wild.
Okej, on wziął tower shota. Dobra, jest bez flasha. 3 sekundy, nie ma flasha.
Let's run.
I nie flashnęło mi! SR nie działa? Muszę kliknąć tak, SR on. Nie flashnęło mi, on w ogóle... Za wcześnie charma rzuciłem. Jakbym charma tak dopchał sekundę później, pół sekundy później nawet, to on chyba nie żyje wtedy. Tej we mnie nie dolatuje. No dobra, no my bad, nie? Nie ma szans, że to siada. Najbardziej zirytowałem ten pierwszy plate, co we mnie wskoczył w początku. Miałem tyle HP stracić. Dobra. Okej, nie trafił z W. Lećmy do przodu.
A body nourished, a soul fed.
Dobra, no zajebiście. No to jest dopuszowane teraz. Ja mogę sobie cofnąć i jest okej, nie? To niezła, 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 niezła aferka. Buty? Buty rush? Niech będzie. Ring ring. Cześć Fania z Pazi. On ma dwie książki. Ja ci na tym bocie nawet całkiem dobrze sobie radzą. Ma piąty level, idzie do bota, ale oni chyba są fine.
Light on my feet.
Może nie do końca. Ring ring, bling bling. Ja Amenda, portugalska. Ej, on idzie tędy. Nie wiem, czy mnie nie widział przypadkiem.
Come here often. I carry the legacy of the Defiant.
No boż. Dałem się trafić tym czymś. Jak to trafia, to jest stan lipa. Ale też byłem źle pod ścianą ustawiony. Nie wiem, czy on we mnie nie erkuje. Yo, dzięki pan Patelnia za gift subika.
Ty jesteś spoko.
Żółw do ciebie, witam. Ma erkę.
Quick as a fox.
Dobra, zerkował sobie i poleciał. Ja many nie mam, więc tak troszkę uważać. Dobra, teraz nie ma tego. Jakbym miał manę, to mogę go tu jebnąć, nie? Albo po prostu wezmę sobie creepy. Ale no mana issues dobijają troszkę mnie.
Your heart is like a warm blanket in the winter.
Bym mógł zerkować? Dobra, nice.
I'll show you what I'm made of.
Charmik? Pyk. Dobra, nice'a. Okej. Kanon wzięty, to najważniejsze. Mamy jeszcze następnego wave'a. Będę mógł tu Q kliknąć. Siup, więc to się weźmie. To jest na spokojnie. Dobra. A jest plate do wzięcia, ale nie mogę go wziąć. Temu też nie mogę pomóc. Ale dobra, on przeżył. Bez ghosta. Teraz kupuję Lost Chaptera. Jest zajebiście, będę szukał creepy z tyłu. Sorka? A co to przepraszasz? Dzięki za gift suba. Dasz mi 300. Jak jutro wstanę rano o 6 i przebiegnę 200 km. No to ja tego nie zrobię, nie? Ale dzięki za wyzwanie. Samo wstanie o 6 już byłoby problematyczne, a co dopiero akt przebiegnięcia 200 km. No, 220 nie ma znaczenia, nie? Ja nie biegam, nie? Dla mnie 5 km już byłoby sporym wyzwaniem. Ja nie lubię biegać strasznie.
Just for you. This place reminds me of home.
Coś tam kminie. Nie, no, 2 km bym luźno przebiegł.
You're mine now.
Znaczy luźno, no.
I live
Bo trochę przesadziłem. Ale on nie wiem, co tu myśli, że może.
Run taking
Jeszcze flashnął w prostej linii, nie? Najgorsze, co możesz zrobić. Ja jutro w ogóle do fryzjera idę. Idę do fryzjera jutro. Teraz poszedłem na technikę taką, że jak wychodzę od fryzjera, to od razu się umawiam na następną wizytę. Więc chodzę w miarę regularnie. Wcześniej to było tak, że no czasami długo nie chodziłem. A teraz w sumie muszę iść, ale odetnie mi od tyłu, od boku. Troszkę będzie, nie? No ale też chodzę tak średnio na 2 miesiące.
Jak u dentysty? No na razie nie idę do dentysty, ale za 2 miesiące pewnie albo 3 będę szedł, żeby mi śruby od implantów wkręcili. Dobra, w topside, mają 6 czerwi pustki. Ja tu biegnę, ja mam R za 10. To jeszcze chwilę byśmy musieli poczekać, coś tu ugrać mocniejszego. Może tu zostaje Warda, żeby mieli więcej wizji na bocie. Ja nie wiem, kto to jest Foden. Ile kosztuje fryzjer? Jakoś stówkę płacę. Okej. Dobra, jest charmik. Jest tako. Pójdę w tego, pobiegnę go, zabiję. Tego też. O. Tego wydaje mi się, że też możemy jebnąć. Dobra, nice'a. Ty, no nie wygląda to tak źle, nie ta gra. Dobra, wezmę jeszcze tego plate'a tutaj. Teraz cofamy, kupujemy Malignansa. Ale on jest do tyłu tym Sylasem, o kurwa, on ma 60 creepów tylko. Oni Drake'a chcą od razu robić. Ale nasi chłopacy nie są za bardzo gotowi na takie granie. Dobra, kupimy czerwony, bo jak ja mam grać bota, to się przyda. Na Ahri CD buty lepsze? No, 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 buty CD na Ahri must have.
But I won't keep running.
Jaki status winów? Dzisiaj 3-0, 1 dodge. A teraz gramy z Jarvanem na bocie i o dziwo idzie nie najgorzej.
Ty jesteś spoko.
Obawiam się, że mogę tu być dive'owany. Dzięki Kloner za suba. Żółw dla ciebie. O, nie trafiłem tym charmem. No dobra, jestem chyba fine. Lecą za mną. Dobra, uciekamy tako. W czego flash jego R-kę. To jest całkiem dobre. W czego mam jeszcze TPK i mogę tu tepnąć. Ale dobra, oni idą w bota razem. No dobra, to jest fajne. Po prostu tepuję mida i jest spoko. Wezmę mida i będzie git. Wiadomo, że jak pójdziesz do pani Grażynki na osiedlu, to jakoś drożej nie będzie, jakoś drogo nie jest chyba w tym fryzjerze, nie?
Light on my feet.
Dobra. On powinien być dead, albo nie jest dead, albo jest dead, a ja przeżywam fartem, ale ładnie zaczarował. Ja wezmę sobie to i cofamy. Kolejka nigdy nie działała, nie? Nie, nie ma kolejki. Przed pandemią to w ogóle był pojebany świat. Ale tak szczerze przyznam, że dobrze, że była pandemia. Bo gdyby nie pandemia, byśmy nie byli tu, gdzie jesteśmy. Nie ma C, ale masz nick fajny. Wyobraźcie sobie świat, w którym nigdy nie było pandemii? Pojebane. Połowy ludzi, którzy są teraz w internecie, byście o nich nie słyszeli. Może przesadziłem z tą połową, ale całkiem sporo osób powstało dzięki pandemii. Pytanie, czy on stoi AFK? Serio? Po prostu on chyba wiadomość na czacie pisał, wkurwiony. Ta, pa, on pisze wiadomość. Wyzywa się z To pewnie ciekawa sytuacja. Ja chyba pójdę w mida, dalej torować. Pytanie, jaki jest angle na dive na bocie? Pójdę, może to sfretuję, ale wydaje mi się, że ciężko. Stanę po prostu tutaj w fogu. Podejdę tu pod to. On jest tu. No wybiegnijmy tędy po prostu.
Oh, hungers for something.
Dobra, złapany, pożegnany. To dalej zagrajmy. Tego Herakima tutaj?
Charmik na dziweczkę. Żegnamy. Do mida. I może mid tower nawet weźmiemy teraz tutaj? Nie no, creepów nie ma. To jednak nie. A po prostu się zrecalluję i kupię. Możesz z Q to co dałeś? Nie. Następny powinien być blackout? Ej kurwa. Jakby był blackout, to trochę pojebane by było całe życie, nie? Pandemia była fajna, bo nie wiem, co gadam. No wiadomo, że <clears throat> jakby pandemia miała swoje plusy i minusy, nie? To jednak smutne, że ludzie poumierali. Albo że niektórym się biznesy pozamykały, bo nie mogli funkcjonować. Ale ja akurat miałem o tyle farta, że jestem beneficjentem pandemii. <clears throat> O kurwa, jak poleciał. Ale czy my ich tu nie najebiemy? No właśnie. AHRI kurwa wchodzi i wyjeżdża, nie? Czystki tak zwane. Dobra, i go Drake, ja idę w mida, jest gitara. Ja mam zdech w mieście? Nie, no jakoś byśmy się odnaleźli, nie? Chociaż pytanie na przykład, jakby był całkowity blackout, to co się dzieje z wszystkimi pieniędzmi, które mam w banku? Ich nie ma? I w sumie pytanie, na ile wtedy
Ty jesteś spoko.
pieniądz jako pieniądz miałby wartość, nie? A na ile byśmy nie przyszli na handel wymienny?
Ty jesteś spoko.
Dzięki architekt za subika. Żółw dla ciebie. Witam. No teraz już nie mam gotówki za dużo w złotówkach. Banki działają stacjonarnie, no ale jeżeli nie ma w ogóle nigdzie prądu, to czy bank funkcjonuje tak, jak funkcjonował normalnie? To jest rozkminka. O, to on nie żyje chyba. Czy... Dobra, jednak jestem tu potrzebny. Ole ich wciągnął! Dobra, wrzucał go w ścianę? Karne ruchem? Jakiś slow chociaż? Nice, zajebiście. Tamten zabił. W ogóle ten Hecarim ma 90% win rate na Hecarimie i 80% overall. A jest zdymany przez <laughs> kurwa Jarvana na bocie, nie? Bo pieniądz sam w sobie nie jest nic warty. Pieniądz jest tylko jakimś konceptem społecznym, na który wszyscy się zgodzili i uważamy, że ma on jakąś wartość. Gdyby była wojna, złotówka sama w sobie jest nic nie warta. Ale jeżeli na przykład tyle dobrze, że wtedy pewnie dolary by były, nie? I Ameryka w ogóle ma OP pozycję. Bo jak jesteś Ameryką, to nie jesteś w ogóle podatny na wojnę. Bo jesteś strasznie odizolowany od wszystkich. Jedyne co to jest Meksyk i Kanada, nie? A tak to muszą ci lecieć albo statkami, albo nalotem, ale też nalotem nie jest tak prosto, bo musisz przelecieć cały ocean. A z drugiej strony jesteś taką Polską, pomiędzy Niemcami i Rosją, nie? XPP. Ma tytuł, a Jarvan się wyjebał. W ogóle strasznie dużo bije damage'a, patrząc stricte po tym, ile bije w creepy, nie? Nie mówiąc o tym, że w ludziki dużo bije. Wiadomo, że jakby do życia samego w sobie Ameryka trochę ssie, ale do takiej obrony terytorialnej i ataków międzynarodowych to jest spoko. Dobra, ja teraz stepnę se tutaj, bo nie chcę mu oddać tier 2, nie? Generalnie takie tepeki są dobre, bo nie chcesz tier 2 oddawać. Bo jak on teraz to weźmie, to jeszcze to jest bounty, to on dostaje 800 golda jakoś z tego. Dobra, szybki charmik wleciał, więc powinienem przeżyć.
I carry a legendary.
No, w sumie dobrze spróbował i to w ogóle jest pojebane, że on coś takiego, że on mnie prawie zabija tu, nie? Biorąc pod uwagę, że ja mam 4 levele nad nim, <clears throat> no i temy widzimy, jakie są. Dobra, jeżeli chodzi o to dalej kupujemy, to widzę, że mają trochę penetracji, trochę tego gówna magiczno-rezystencjonowego. Możemy po prostu zagrać po Cryptoblooma. Inaczej bym pewnie poszedł w Banshee. Ale biorąc pod uwagę, że ten trochę MR-a kupuje, ten też. Tutaj coś też może być zagrane, no to chyba pójdziemy na coś takiego.
Memories are no longer
Tutaj też w ogóle mega im pada value na tym. Bo jak ja mam Cryptoblooma, no to celuję dosyć sporo
light on my feet.
obrażeń magicznych. A też dla nich kupowanie magicznych obrażeń nie jest dobre, bo my jesteśmy full AD, nie licząc mnie. Dlaczego Void jest useless? A po co ci Void? Void daje ci tylko troszkę więcej penetracji, a jest droższy. W momencie, gdy Cryptobloom daje ci OP heala na całą drużynę i jeszcze daje ci CDR-y. CDR-y nie ma ich aż tak dużo jak kiedyś, mega dają value, w szczególności na Ahri. Ej, ty K-Drop jesteś w siódmej klasie? To ile ty masz lat? To jest trochę niepocieszające.
My days of
Że masz nick K-Drop 1, 2, 3, jesteś w siódmej klasie podstawówki. No trochę odjebałem, że nie trafiłem tym charmem. O, tu mam dwa tunele. A my Nashora zrobiliśmy. Fajnie. Dobra, chuj z tym Red Buffem. Dla takich widzów jest promowana patologia na kanale LewusLol. Ale Emilka, jaka patologia? My tu promujemy wysoki gameplay na Ahri. Master 430 LP, nie? Cześć Robert. Hazard sam w sobie nie jest zły, nie? Tylko trzeba hazardować z głową. Dobra, po prostu werkuję. Siup.
Light on my feet.
O kurwiszon. Ty! Czemu on nie zerkował? To jest jakiś tepek na plecy dziwny. A dobra, chyba mnie nie dogoni, nie? Mogę sobie tak zrobić. Dobra, kliknę to, bo tam innego kupi. Tepnę tu. Nawet nie jest jakieś potrzebne, ale chcę mieć w topside czy siak. Ale czekaj, jakby było więcej dymów, to spoko tepek jest. Narkotyki nie są złe, tylko trzeba brać z głową. W sumie to prawda, nie? Nie ma Sergiusz? Ja nie jestem Sergiusz, jestem Wojtek. Sergiusz to Nitrozyniak. Dobra. O, jestem trochę pomiędzy młotem a kowadłem. Okej. Dostał tym. O, przeżyłem, bo dostałem pasywkę. Fajna gierka, taka sportowa. GG. N-word był w piosence? No był w piosence, ale może być N-word w piosence. Zwłaszcza, że to jest Kanye West. On może śpiewać takie rzeczy. Siema Wandelopa. Cześć. Podlane kwiatki? No podlałem, podlałem, podlałem. Kiedy odcinek z Muzyka TV? W sumie możemy zagrać z Muzyka TV duo na ucieczce z piekła. Dobra, dam na tego Jarvana za kreatywny pick, za to, że wyszedł takim